Hejka kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na naszym kanale. Jestem Sylwia, a za kamerą pan kamerzysta. Pani kamerzysto, proszę się pokazać.
Jestem Meru with a new hairstyle and uh, trimming of his beard key as well. I hope everyone is doing bardzo dobra. Uh, the weather is very woda woda, you know, too much. Why laughing? Why laughing?
Nie, dobrze, dobrze.
Dobrze, dziękuję.
Opowiadaj.
They understand. You understand my Polish, tak? Komentujesz.
No to powiedz, bejbuś, co dzisiaj robimy?
Today we are going uh, to Babcia again. Uh, I think people must be thinking, why are we going to Babcia again and again? And let me clear it out. We are not going there because Babcia has prepared bardzo dobra gołąbki for us. Nie. We're going there to help her with, you know, some issues that are there that happened because of us only last time. Um, so yeah, uh, let's go. Gołąbki. <laughs> Because it's like a little bit of, you know, uh, zimno. So hot, hot, gorąco gołąbki. Zimno weather. New to the channel? Subscribe kuję, komentuję, lajkuję.
Przyjechaliśmy właśnie do nas na działkę. Musimy zabrać farbę, bo jeżeli oglądaliście ostatni filmik, jak byliśmy u babci, to malowaliśmy u babci sufit w kuchni. I, i niestety, wiecie, ten sufit był już malowany milion pięćset, sto, dziewięćset razy i niestety ta farba w niektórych miejscach odpryskuje i musimy to poprawić. Więc taka nasza rola na dzisiaj, poprawić tą farbę, to malowanie, więc właśnie bierzemy naszą farbę z działki i jeszcze będziemy u babci myć okna i zmieniać firanki i zasłonki z letnich na jesienne.
Oh, Babcia! Babcia is there!
Babcia stoi.
Babcia is there! Babcia is there!
Babcia <laughs> na pewno myśli, mieli przyjechać wczoraj.
<gasps>
O, babcia biegnie.
Oh, Babcia is coming, Babcia is coming, Babcia is coming.
A my się trochę boimy teraz babci.
I think she saw us. Yeah, she saw us.
O, babcia udaje, że nas nie widzi.
Dawaj, dawaj, dawaj. Let's go, let's go.
Albo może babcia nie widzi samochodu, że to jesteśmy my.
I'll take the paint. You take the thingy.
Dobra. Ja zabiorę to. Babcia będzie mówić, czemu nie dzwoniliście wcześniej? Trzeba było zadzwonić i mi powiedzieć. A dzień dobry!
Dzień dobry, to teraz, kochany, dopiero wieczór, było wieczór, o czwarty wieczór i...
Jak wieczór? Druga jest dopiero.
No tak, no ale to jest czwarty, piąto to już wieczór jest.
Ale cieplutko.
A potem na pole mam, bo tak to mówię...
Dzień dobry, babciu.
Dzień dobry. Tak to mówię, chłodno już jest, przybliżam. A, a, a ten ten mnie tak, tak, żeby się bardzo polał, to też nie poli się.
Nie pali się?
I tak o tak się te obryli, tak o tak się narósł i kleją się.
Przynieście więcej węgla i tego, drewna?
Nie, no teraz to, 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 to jest, jest na razie, no to. Tam wszystko naładowałam i...
Jak coś, to przyniesiemy później kilka tych wiaderek.
No, tam trochę na...
Czyli co? Sufit, zaczynamy.
Tutaj trochę odpada to.
Jeszcze pytasz?
Tylko że trzeba by to, to czymś wziąć, nie? A jadłeś jakiś obiad?
Nie, jeszcze nie.
No, no to mam te no, oleniuchy. No to mo można mogło smażyć wam.
No. Tutaj, baby, zobacz.
Bo, bo teraz wziąłem, wziąłem tego, bo, bo to zagotowało się.
Tak.
Najlepiej to by było zaszpachlować. Idziemy na razie po drabinę. W ogóle nie przemyśleliśmy nic, ale u nas do samochodu drabina by weszła może u nas. E, drabinę i babcia ma szpachlę, więc weźmiemy do środka w razie jakby, jakbyśmy potrzebowali. Dobra, ponoś to ten kluczyk. Proszę, babuś. Proszę, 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 uwaga. Zobaczymy. Ze względu na własną budowę mamy teraz duże profesjonalne doświadczenie w szpachlowaniu, więc mam nadzieję, że babci sufit nie będzie dla nas problemem.
Tak, ale nie, nic tam nie będzie, jak potem potem się To, to, ale go więcej no, z tamtego roku to, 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 to będzie dobre.
Nie to? Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Babcia przyszła na inspekcję.
Ja, ja nie, nie, nie brał.
Miała nie wychodzić, bo jest zimno.
<laughs>
<laughs> Może babcia, może babcia myślała, co tak długo im schodzi? Nie przychodzą, nie przychodzą, więc przyszła na inspekcję sprawdzić.
Inspekcja babcia.
Babcia, babcia to babcia.
<laughs> Babcia to babcia.
Tam widać chyba, że jest dużo warstw tej farby, dlatego to odpada.
No może, ale jak odpadnie, tam palce diabli tam.
Pan Hali go uderzył i wyrzucił z domu.
Trochę zamalować i...
Zaraz zobaczymy, co się uda zrobić.
A teraz Bülent.
Turecki serial, babciu?
A ja nie ma siły, chyba turecki. Nie wiem.
Zapomniałaś, że to przez... Wolałem spalić dom, niż usługiwać ludziom.
Elegancko, babyś, elegancko.
Dziękuję.
Może to przypadek.
Yeah, let it be like this one. Yeah.
No, niech wyschnie, a my zajmiemy się teraz oknami, a później się to przemaluje.
Ty, a to może zjedz tam na razie.
Zaraz, zaraz, najpierw to weźmiemy, niech on to... Yy...
Ty, a, a jak, jak, jak z tymi gołąbkami zrobić? To rozmrozić ich, nie? To do domu sobie weźmie, ta?
No może i w domu, jak teraz mam coś innego, to może i w domu zjemy gołąbki.
No, no, w domu, a to, to teraz weźmie, no, właśnie zjadłam na południe.
No.
Dobrze?
Pali się w piecu, nawet widać tutaj, zobaczcie, grzeje się woda. Babcia opowiadała, że kiedyś gotowała właśnie na tym piecyku i jak wcześniej nie było kuchenki, teraz gotuję sobie tutaj na gazie i no niestety nie gotuję już na tym, ale czasami sobie właśnie podgrzewa wodę i powiem wam, że jest tak cieplutko i ja jak byłam mała, to zawsze siadałam na, na tej skrzyni.
Ta skrzynia tutaj jest już od lat. Ja na niej siadałam i tu o te kafelki, które są mega cieplutkie, grzałam sobie plecy. Piękne wspomnienie z dzieciństwa. Babcia już zaczęła sezon grzewczy. Mi jest bardzo gorąco, tym bardziej, że przyjechałam do babci w swetrze. Zaraz wam pokażę, ile jest u babci stopni. No, babcia nie sądziła, że będzie aż tak ciepło. Mówi, dobra, mi też jest ciepło, więc już nie będę więcej e, dokładać. Ale wiecie, jak to jest. Starsi ludzie trochę inaczej czują tą temperaturę, ale w nocy robi się dosyć e, chłodno, więc wydaje mi się, że babcia będzie coraz częściej właśnie przepalać w nocy. U babci skromne dwadzieścia pięć stopni.
Ale to, to nie, nie będę podlewał tego, to później...
Babciu, saunę masz tutaj.
Co?
Gorąco.
No ale to nie było takie wczoraj, jak ci mówię, że ten, ten węgiel taki był jakiś lepszy. Wczoraj to całe spaliłam i nie było tyle.
Nie było. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Uh, so I was watching your this video vlog.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, babcia, dzień dobry.
Dzień, dzień dobry, dzień dobry.
Pora zmienić um, zasłonki letnie, wakacyjne na jesienne. Ale tak, najpierw ściągniemy te, umyjemy okna i później dopiero założymy sobie czyściuteńkie. Już tu babcia naszykowała nowe firanki. To pójdzie do prania. No, a ten się pieni ładnie.
A ten no a ten to tak pieni jak nie wiem. No tak samo jak tam nieraz wezmę więcej, to potem nie, nie mogę spłukać.
Mm, zobaczymy, czy tutaj nie wzięłam za dużo. Bo jak jest za dużo, to się będą robić em, plamy. Takie maziaje będą się robić.
Ja to też nauczyłam tym, tym płynem tak wezmę, zawsze bierę.
A ja zawsze tym do naczyń. I zawsze się ładnie zmywa. I nie trzeba nic dodatkowego kupować. Czekaj, a tak będzie długość? Może być taka, nie?
Może być tak, może być, może, no, może.
Dobra.
No, może być.
Zadowolona, babciu?
No jasne, pewno, że tak.
Na jesień gotowe, nie?
No.
One takie jesienne kolory mają.
No bo te tamte to takie wiosenne były, nie, a te to takie inne.
No.
To to ładniejsze, no bo tamte, to o, o, o tamte były na tamte święta, ale takie zobaczyłam, to te, te są takie inne, tamte takie...
Ładna. Babcia jest jesieniarą.
Co?
<laughs>
Was it?
Star, starostwo wszystko.
And now it's time for food.
Jesieniara. O, Meru głodny.
No bo tak, ty to weź jeszcze to do pana weź i, i zje ta
Nie głodny.
Dokończę to okno i zjem.
A, a jak nie, to to, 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 to jemu usmażę i to muszę, ale to razem zje ta, nie?
Niech czeka, razem zjemy.
No to to weź to weź nie ta i potem no.
No.
Nie głodny, babcia, nie.
Nie, no może nie.
Bardzo głodny.
Nie głodny.
Nie, ale to, no to spytałam się, chce ten najpierw jeść, jak ty nie jadły, to powiedziałem, że nie.
<laughs>
Babcia, on jest zawsze głodny.
Nie, nie.
No to, to weźmie to.
O, babciu, kiełbasa. Dziękuję.
Tylko że może jakieś to, to będzie sporo, sporo, nie trochę tylko, tak? Czy więcej? O,
A, tak, tak.
No bo to w lodówce tak zamarznie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, to się weźmie do, dołoży coś.
No chyba sporo tego masła.
Sporo. Ty, a, a może wiemy, bo jest za mało, to może weźmiesz.
Nie, nie, gdzie masz to masło? To, to duże wyrzucę chociażby.
No, it's okay.
Za dużo masła.
To, to, to sama se kochane weź, od, odłóż sobie, bo tak wzięłam sporo. Tyle tylko?
No, najwyżej się dołożę, tak to było za dużo.
No dobra, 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 dobra.
Babcia jak dużo ci dała?
Dużo to nie nic? Nie.
No.
No to pytałam się, ile to mówi, że tyle.
<laughs> Tyle kazałaś babci włożyć?
Co?
You told her to put that much?
Tak.
No bo...
<laughs>
Ile, bajbuś?
No to so, so, o, o, sobie myślałam, no na pół zjeść ta sobie.
No to to wiadomo, że za dużo.
Jemu tam dwie. Nie, no to i może wszystko, no.
Wcześniej było dwadzieścia pięć stopni, a teraz ile mamy? dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem stopni, babciu!
O matko.
twenty-seven degrees.
Serio?
Serio.
Babciu to babciu.
O matko.
<laughs> Teraz to i tobie gorąco, nie?
Zimnie było. No, bo, bo na dwie bluzki byłam. Chciałam, żeby było ciepło trochę, to że mama polełaś, nie wiem, to było później powie.
No, to zrobiłaś, że jest gorąco. Sauna, słuchajcie, sauna, a ja jestem w swetrze i do tego jeszcze... O, kopytka mi się palą. Do tego jeszcze pod, podgrzewamy jedzenie, więc jeszcze zrobiło się cieplej. Ktoś tu taki głodny, że nie czeka na mnie?
Bardzo dobra, bardzo dobra kopytka, bardzo dobra. I put a little bit more lard. It's too good, man.
Moje kopytka będą z cukrem i mam jeszcze śmietanę.
Śmietana kopytka nie dobra.
No, o to sypka.
Lard kopytka dobra. <laughs> Ale dobra, no?
Dobre, dobre. I śmietana. Nie martwcie się, że śmietana jest w, po czym? Po koncentracie pomidorowym. Babcia przelała resztę. O. Próba. I jak, bejbuś, smakuje?
Bardzo smakuje.
Chcesz trochę moich z cukrem?
O nie, dziękuję. I don't know how you eat it.
Z cukrem są najlepsze. Na masełku, z cukrem, ze śmietaną, ze skwarkami.
Don't ever say that again. Komentujesz. Cukier, kopytka, nie combo. Co combo?
Skwarki?
Mhm.
Mega duże porcje. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale zjadłam wszystko. Bejbuś też wyczyścił talerz. Brzuchy pełne, nie możemy się ruszać. Może drzemka? Bejbuś?
Tak.
Babcia ma bardzo wygodną wersalkę, więc bardzo możliwe, że zaraz się na nią rzucimy. Ale no, babcia będzie szczęśliwa, że wszystko zjedliśmy i że jak zawsze smakowało.
A na wynos, e, na wynos ponoć mamy dostać gołąbki.
Oh yes.
To by tak dokładały do mnie paliwa, nie chcę za na to pieniędzy.
Babciu, przyszliśmy pieszo.
Nie, nie, no nie, nie zmyślał, ale bo nikt nie, nie bierze, bierz sobie sto złotych, no.
Nie, rządzić. Mm-mm.
No, no to przyjechałeś darmo, przecież tam nie ma ta pieniędzy.
Przyjechałam do ciebie.
Do mnie przyjechałeś, ale nie, nie na ten, na kole, musisz sobie wziąć.
Mm.
<laughs>
Musisz sobie, nie, no serio, bo bym się gniewała na ciebie. Wiesz.
Wykładaj.
Wiesz.
Nie chowaj, nie cuduj.
Nie zmyślaj.
Następnym razem mi dasz, jak robotę skończymy.
No, no, no teraz chodź, weź sobie na, na razie, no, to jest ona na to paliwo, zrobi tak sobie paliwo.
Schowaj sobie na razie. Nie. Gołąbki biorę.
Wiesz.
O, gołąbki mamy od babci.
No co gąbki, to to, to, co to.
Gołąbki, cała siata gołąbków. I jeszcze zupka do gołąbków.
Ale jak tam... No to będzie tam miał jutro czy kiedyś, a jak, a jak będzie zupka?
No.
We only accept Gołąbki currency.
Ty, a, a jak, jak, jak...
Słyszałaś? Meru tylko ten. Gołąbki akceptuję jako zapłatę. Jaka?
No i tego.
Jak chcesz, to nam tutaj w drzwiach możesz pomachać. Cześć, babciu.
No, cześć, cześć.
Cześć babciu.
Cześć.
Babciu pa.
Papa. Jedziesz na sobie drogą. Tak, że wszystko się tam wzięło, to wszystko się tam pozabierały.
Tak, tak.
No bo to kiedyś tak nie wzięły trochę to.
Telefony mam. Y, gołąbki mam, wszystko mamy.
Dobra, no. Tylko tego nie wzięłaś, to najważniejsze.
No, mamy ten, gołąbki.
No ale to nie o to chodzi, na to konto, na jakieś.
Pa, babciu.
No.
Pa.
Pa.
Babcia jest babcia.
Babcia to babcia.
Babcia to babcia.
To dziękuję bardzo for today's video. Jestem Meru.
Jestem Sylwia.
Jestem Sylwia.
<laughs> Jestem nieczestem.
So how was your experience today with babcia? It's always amazing.
A, bardzo fajnie. Z babcią jest bardzo fajnie. Yy, trochę się stresowała, a w ogóle wymienialiśmy babci kran. I babcia mówi, nie dacie rady, nie dacie rady, jeszcze bardziej się popsuje. I Meru mówi, nie, ja ci naprawię. I naprawił. I później babcia była szczęśliwa. No, no. No.
<laughs> Okay.
<laughs> Najedliśmy się, przejedliśmy się. Too much food.
Always.
Um, tak. I mamy jeszcze sześć gołąbków na wynos.
Cześć?
Sześć.
Okay, let's go then.
Nie zjemy dzisiaj wszystkich.
Alright, dziękuję bardzo.
Dziękujemy za oglądanie i widzimy się niedługo.
Pa.
Pu.
Pi.
<laughs>